Siemaneczko, panowie, locik chodzi. Sraluszki. Co ja mam powiedzieć? Z wczorajszych gołębi puszczania jeden dzisiaj doszedł, 7 nie ma. Na chwilę obecną tak to wygląda. Takie są straty. Te sobie jakoś tam radzą. Jest troszkę wiater. Wiatr. To tak to wygląda. Nie ma takiej żółtej, co ona przychodziła. Już tak możliwie. Na 10 km szła przez te lasy, góry, lasy. Tam jakiś ciemny widziałem. Przemknął mi. No i tak to wygląda. Myślałem, że przyjdzie więcej, ale ciemnego nie ma jednego. Ciemny był też puszczany taki z fartuchem. Ciemna samica, to jej nie ma. Co wiem, to takich trzech pesztów, dwóch pesztów, co powinny być, a ich też nie ma. Prawdopodobnie przestrzeliły, bokiem poszły i trochę moja wina też była, bo <clears throat> moim zdaniem przy późno były puszczane. Tak mi się wydaje. Ale nie poddajemy się. Przyniosłem od Wiesława takie boczate. No. Jednego gniaździaka mam. Jeden jest stary, drugi młody. Jeden jest u mnie. Tylko że tamten jest wylot jest na chyba jedno siwe, reszta białe. Czy dwa siwe. Jakoś tak. Jeszcze jasny jest jeden puszczony z plecami. Tu moje dwa młode boczate też, karpiate. Jeden wylot, drugi zwykły.
Tu już zostało parę sztuk. Jasne. Zostały trzy żałobniki zwykłe, samica groszka, dwie czajki i winerka. Chyba będzie samiczka młoda. To jest młody żałobnik, węgrzyniak. Myślę, że bardzo ładny. Tu są. Tu jest ojciec jego, tu matka. Bardzo. Taki by miał ze 30 czajki. Tak to jest, to nie wiadomo czyje to jest nawet, to jasne. To samo, ale <clears throat> siedzi tak siedzi. Co tu więcej? Jechać zaraz po zboże. Przywieźć pszenżytko. Się skończyło. Czempiony. Byłem ostatnio u kolegi Wieśka. Prawdopodobnie będzie likwidował gołębie, a przynosił sobie będzie przynosił trochę łocie. Co im kurwa dać, żeby one tak nie zipały? No ogólnie jest gorąco, ale zobaczcie.
Mówił, że może mi je sprzedać. Tam jest 70 sztuk. <coughs> Zobaczymy, co on będzie chciał za nie. A ma sobie przynieść jakieś tam wiodynki, srynki, winerki. O, ten jasny, przyniesiony z koronie, z leszczy dołu, łapany. I to tyle. To jak widzicie, straty 7 sztuk. Myślę, że jak to się tutaj niedaleko wyłapał, to raczej przyjdę, bo ta żółta też raz co puszczałem w tamtym roku też zginęła i po tygodniu z czasu przyszła. Też trochę źle zrobiłem, że dzisiaj były puszczone cały dzień w sumie. Że mnie poznaczył trochę, to było lepiej mi się wydaje, ale większa połowa przyszła, to jest najważniejsze. 7 nie ma z 22. Było 21 Budapesztów, jeden ciemny z fartuchem. Ale tak wyszło jak wyszło. No i to tyle, panowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jutro mamy sobotę. Pewnie coś będziemy ganiać. Myślę. To tyle. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie. I do następnego filmu. Trzymajcie się. Hej.